Siemanko widzowie, dzisiaj sobie zagramy w Murder Mystery dwa. Tak ta gra się nazywała, tak? No tak, to chyba jest. No tak, to jest. Ten atak w ogóle to... Ja nie rozumiem tego czasami, jak ktoś ma outfit bez <laughs> Robuxów, a na plecach ma radio jeszcze i leci muzyka, nie? Dlatego nie rozumiem.
Szeryf. Jestem szeryfem.
Aha, ja jestem innocent, bo miałem zero procent, nie no, trzy procent na murdera.
Miałam sześć, a ja jestem, słuchajcie, cztery.
Bye X D.
A ja, a ja nie mogę chyba tu wejść nawet.
Yy, bo musi być na zielono, żebyś się mogła tepnąć.
To poczekasz tam na mnie?
Ja już stąd tamtąd poszedłem, bo ja uciekam przed... Nie no, nie uciekam, ale ja wiem, kto jest murderem. Dziewczyna taka, która biega z rękami w tyle, bo ona chyba...
Jest,
Bo ona ma płonący nóż i bo jej... Chodź, ja cię zaprowadzę do murdera.
jest, to za chwilę ogień.
Ta, tu! O nią! O nie! Ja nienawidzę. Nienawidzę. Z jakim... Y, y, help, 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 help. No. Seriously?
To nie było łatwe, <laughs> żeby ją zabić. Serio.
X D.
Przecież przepraszam.
Nie, S R S to nie, to zna, to jest skrót od seriously.
A to dawaj wchodzimy do tej kryjówki po prostu.
Ja się spróbuję zbugować. E, miśka muszę wyciągnąć.
Halo, halo gościu, mm, zobacz, co mam do bugowania.
Ale to potrzebujesz mieć miśka, a ty nie masz chyba miśka.
Misiek jest za sześć, ja mam trzysta czterdzieści osiem. Sobie nie kupię miśka. A ciekawe, czy da się tańcem zbagować.
Nie, tańcem się chyba nie da, z tego co wiem. Ale oni chyba już to usunęli, bo jak wczoraj się próbowałem zbugować tu, jak nie nagrywaliśmy, to wtedy mi się, no nie mogłem się zbugować tym miśkiem.
Usunęli, słuchajcie, ten bug.
Ten bug to, nie wiem, ja coś słyszałem, że niby ten. Serio? Wszyscy są slenderami? Wszyscy? Dosłownie wszyscy.
No,
Ale oni nie mają Stitch Face'a chyba, ale wyglądają jakoś głupio. Kolejny s-, nienawidzę y, trollów, czyli slenderów.
no wiem.
Nie wiem jak są. Nie wiem, czy Slender to troll, ale nie wiem. <laughs> X D.
I dawaj próbujemy się tu zbagować.
Tu się nie da.
Bo po prostu coś niewidzialna.
Albo jak chcesz, to potrzebujesz miśka chyba, wiesz.
Ale, ale weź my będziemy skakać, to weź wejdź na mnie, wejdź na mnie.
Ale nie da się, bo tam jest niewidzialna ściana.
<laughs> O, widzę.
Ja nie mogę, jak ten ogień się żarzy. Ja mu napiszę, ja, ja mu napiszę co, ja mu napiszę co.
Nie, przez ten dźwięk.
Ja mu napisałem co hasztagi X D.
Ale, ale on pisze po rusku. Nie wiem, widzisz, że on napisał ruskie słowo i ci odpisał po rusku? X D.
A to nie jest ten. Dawajcie na hotel dwa, bo hotel dwa to jest duży.
D.
Hotel dawać.
What?
Jaki jest czas? Yy, trzy, cztery minuty. Czemu jak ja
Już? X D.
tak szybko mija czas? Hej, a tutaj by się nie dało zbugować, czy dałoby się?
Ej. Gować. Tylko to za chwilę spróbuję, mam na dwie osoby, okej?
Jestem szeryf X D.
Innocent. A jestem innocentem, bo miałem dwanaście procent na murdera.
A ja, ja miałem siedem i jestem szeryf. Ale wiesz, że są też chyba procenty na szeryfa, nie? Ale yy, tak w ogóle to one są takie, że ich tak jakby... Ja już wiem, kto jest murderem. Jakaś dziewczyna. No, jakiś... No! Podnieś pistolet. Przecież... Przecież ja kliknąłem przycisk strzelania, to czemu go nie zabiłem, co? Tylko oni tego nie słyszą, bo te... Nienawidzę tej gry, naprawdę chyba.
Jak on mnie zabił pistoletem, jak on nie miał pistoleta?
Yy, on, bo on ma nóż?
Wiem. Teraz sobie przypomniałam, że nożem da się.
Ale jak on to robi w ogóle, że on ciągle tym nożem rzuca bez... Jakich? A nie jakiś... On jest chyba hakerem, bo był niewidzialny.
Był inwisibrem.
Ale tu nie ma invisible, tylko jest ghost, a ghost kosztuje dużo. Ghost? Nie, ghost to...
Dwa tysiące.
No tak, ale lepszy jest ten fake gun, bo jak murderem jesteś, to możesz wyciągnąć fejkowy, fejkowy pistolet i wszyscy będą myśleli, że jesteś szeryfem. Fake gun się bardziej opłaca, wiesz?
A, il, a ile on kosztuje X D?
Yy, ale ty go nie kupisz, bo fake gun kosztuje czterysta gemów, a gemy są za robuxy, a fake gun za monety trzy tysiące.
No to nie kupił.
O Jezus Maria, jak to nie wiem, ja nie mogę z tym, nie. Że tak to się dzieje w tym Mymy dwa. Ile ta runda trwa już tak w ogóle? Kto ma w ogóle, kto w ogóle ma pistolet?
Coś my...
Taka propozycja.
Ja nie wiem, ja sobie latam po mapie i nawet nie wiem, co ja robię. Ej, chodź, idziemy tam się zbugować. To cię zbuguję tam.
E, nie buguj mnie, bo ja oglądam.
A będziemy skakać, bo tam się da wejść na dach.
O, ktoś podniósł, ktoś podniósł. Nie da się właśnie.
Ej, da się, bo ja...
Ktoś podniósł,
Ej, ej, ja, ej, ja przed chwilą byłam na dach, ale od razu spadłam.
e, bo tam jest niewidzialna ściana.
Tam nie... Jestem na dachu.
Nie jesteś. No, jak mi zbagowała się kamerka i nie mogę nikogo przełączyć.
Filmę i ja nagle dam kamerkę tam do tyłu.
Jak taką kamerkę nagrywasz znowu X D?
I to stoję, stoję na nogach?
Ja nie widzę. Czas się skończył X D. Ale chodzi mi, że rundy się w Murder Mystery chyba skończył. Serio? X D.
Dobra, słuchaj.
No przegrałem, nie? A tego Vipera to ja wydropiłem tak a propos przedwczoraj. Myślałem, że mi jakieś coś niefajnego wyleci, jakiś common, a nagle patrzę i mi legendary wyleciał.
X D, ej, a mam do ciebie, ej, a ile już się nagrywa X D? Jaki jest czas?
E, Za chwilę będziemy kończyć, bo jest osiem minut. Za jakiś czas.
Okej.
To podczas tej rundy może ja skończę za chwilę odcinek.
Dopiero będzie kolejny odcinek.
Nie wiem, ale z innej gry, bo e, trochę mnie wkurzył Murder X D.
A, i w ogóle dzisiaj będzie może live'ik.
E, Nie wiem, ale jak chcecie, to napiszcie, w jakim komentarzu można, z-, e, znaczy w komentarzu jaki program można dać do live'a, bo ja nie wiem, czy można ten... Jestem innocentem, no.
Morderem. Jestem morderem. Słuchajcie.
To na tym fragmencie kończymy odcinek i do następnego.